Czy kobiety, które wraz z dziećmi uciekły przed wojną w Ukrainie, mogą czuć się w Polsce bezpiecznie? Jaki mają plan B na swoje nowe życie, które zmieniło się o 180 stopni wraz z wybuchem wojny? W Ukrainie miały swoje życie, swoje sprawy, swoje miejsca zatrudnienia. Niektóre nigdy nie pracowały. Jak mogą nauczyć się życia na przymusowej emigracji? O czym powinny pamiętać, by sprostać temu wyzwaniu? O tym dziś w rozmowie z Martą Kobińską.
Pracodawca bez granic. Poznajmy się lepiej. Pracodawca bez granic.
Zaprasza Anna Rogińska.
Dzień dobry. Pracodawca bez granic. Dzisiaj jest z nami Marta Kobińska, dyrektor finansowy Bravecare, ale także społecznik. Zakłada fundację, prowadzi bloga. Witamy, Marta.
Dzień dobry, witam Was wszystkich.
Jakbyś mogła nam chwilę powiedzieć, co to jest Bravecare, dlaczego Bravecare, co takiego, jaka misja i co robicie dobrego?
Bravecare to jest firma, która świadczy usługi opieki senioralnej. I głównie naszymi klientami są klienci z zagranicy, aczkolwiek w Polsce już też zaczyna być fajny rynek na podobne usługi, także zaczynamy się rozgaszczać na naszym lokalnym rynku. A przede wszystkim zależy nam na tym, że tak jak wszyscy wiemy, społeczeństwo nasze się starzeje.
Tak, europejskie w ogóle, nie tylko nasze. Mhm.
Tak, europejskie nasze w ogóle po prostu mamy coraz niższą dzietność i tak naprawdę coraz mniej takich, powiedziałabym, profesjonalnych domów opieki. Więc my się skupiamy na pomocy domowej i właśnie opiece domowej.
A te osoby, które pomagają tym seniorom potrzebującym pomocy, to są tylko Polacy, czy też może uchodźcy, obcokrajowcy? Jak to u Was wygląda?
I są Polacy, i są uchodźcy, i są obcokrajowcy. Więc tak naprawdę w ramach jakby dopuszczalnych przepisów, no tak się musimy poruszać, więc tak naprawdę teraz, jeżeli chodzi o pracę zagraniczną dla uchodźców, tutaj przepisy nas trochę ograniczają. Natomiast jeżeli chodzi o terytorium Polski, więc spokojnie możemy tutaj, że tak powiem, zatrudniać i wspomagać, tak.
Wspomagać się uchodźcami. Mhm. A czy ty widzisz tak ze swojego doświadczenia, no jesteś od liczb, to na pewno to widzisz, ale czy ty widzisz jakąś różnicę między pracownikiem z uchodźcą, tak, a Polakiem?
Czy ja widzę różnicę? No powiedziałabym, że to jest też kwestia motywacji. I chyba tutaj należałoby się dopatrywać różnic.
Bo jeżeli ta motywacja jest na wysokim poziomie, czyli czy uchodźca, czy nasz obywatel, no to jeżeli ma tą motywację wysoką, to jak najbardziej tutaj nie ma różnic.
Czy Polak? A kwalifikacje takie same mamy, Polacy i uchodźcy, czy tutaj też możemy coś znaleźć innego?
No to jest praca wymagająca, to na pewno, i wymaga dość dużej odporności psychicznej przede wszystkim, więc to jest ważne.
Mhm. Mhm.
Ważne jest także nasza kondycja fizyczna, bo tutaj przy pracy właśnie z seniorem ona często jest potrzebna, żeby pomóc wstać, pomóc się położyć, umyć, więc wszystko zależy od też kondycji podopiecznego, ale ta kondycja fizyczna też na pewno jest atutem.
Tak. Umyć, tak? No wiadomo. Mhm.
No poza tym duża empatia. I to jest też, powiedziałabym, kluczowe właśnie w pracy opiekuna.
A język? Język jest bardzo potrzebny? Czy dopuszczacie możliwość nauczenia się przy okazji opieki nad seniorem?
Znaczy my też jakby pomagamy w podnoszeniu kwalifikacji językowych. Wszystko zależy od wymagania naszego klienta. Czasami jest to biegły język ojczysty, czyli w większości w naszym przypadku to niemiecki. Natomiast czasami wystarczy angielski. Natomiast czasami wystarczą podstawowe pojęcia z zakresu opieki, ale my też pomagamy właśnie w opanowaniu tego słownictwa.
A powiedz, czy ty widzisz jakieś różnice na rynku pracy w porównaniu z tym, jak wyglądał rynek przed wojną? Łatwiej wam było pozyskać kandydatów do pracy, trudniej? Jak to wygląda? Jak wpłynęła wojna na waszą pracę, na wasze działanie?
Znaczy na pewno zachwiała poczuciem bezpieczeństwa. Teraz tak naprawdę powiedziałabym, znaczy przed wojną i w ogóle przed tym kryzysem gospodarczym można było zaobserwować, jakby to określić, no rynek pracownika bardziej niż pracodawcy.
Tak.
Teraz powiedziałabym, że tutaj te proporcje się wyrównują, bo jednak chętnych do pracy zaczęło przybywać, też ze względu na właśnie wysoką inflację, na grożący nam kryzys energetyczny i nad tak naprawdę wzrostem kosztów życia.
Mhm.
Więc nasi opiekunowie i opiekunki, które decydują się na taką pracę, one często są też w trudnej osobistej sytuacji. I być może tych osób będzie przybywać, w związku z czym, jeżeli chodzi o naszych pracowników i naszą grupę docelową, no to ja tutaj obserwuję wzrost zapytań.
Natomiast jeżeli mówimy ogólnie, no to chyba jeszcze tak wyraźnie nie można powiedzieć o żadnych trendach, bo jest za wcześnie. Na pewno jeżeli chodzi o to, co się będzie działo, to takim kluczowym rokiem będzie, myślę, przyszły rok dopiero.
No bo to trochę tak jest, że przyjechali uchodźcy do nas, część na przeczekanie, wszyscy myśleliśmy, że wojna się szybko skończy, prawda, więc trudno oczekiwać, że szybko nauczą się języka, gdzieś tam będą próbować pracować. A powiedz mi, czy ty uważasz, że łatwiej uchodźcy jest przyjść do takiej firmy jak wasza, czy jednak agencja pracy tymczasowej to jest lepsze rozwiązanie, że ona pomoże znaleźć pracę? Czy wy macie obcojęzyczne osoby, które opiekują się tymi osobami, znające język rosyjski, ukraiński, żeby im było prościej? Jak to rozwiązujecie w ogóle?
Tak, my mamy w ogóle dział ukraiński i pracują tam też osoby, które pochodzą z Ukrainy, więc dla nich to jest język ojczysty. My oczywiście pomagamy znaleźć zatrudnienie, jeżeli ktoś się do nas zgłosi. Wszystko też zależy, bo myślę, że czy Bravecare, czy Agencja Pracy Tymczasowej, też wszystko zależy od tego, czego szukają uchodźcy, jakiej pracy, jak to wygląda, bo jedna i druga opcja jest bardzo dobra, natomiast ja myślę, że nawet w fundacji takiej jak wasza, no to jeżeli macie takie zapytania, to też kierujecie jakby jak najbardziej tak, precyzyjnie, żeby raz oszczędzić czasu, ale też oszczędzić jakby tych wszystkich, powiedziałabym, zmagań, tych psychicznych też, no bo pójście na rozmowę jest swego rodzaju wyzwaniem i jest trudne, więc takie precyzyjne skierowanie do odpowiedniego miejsca też oszczędza wielu zmartwień, myślę.
Mhm. Precyzyjnie. Mhm. Trudne. Mhm. No to oczywiście to jest to bezpieczeństwo, o którym mówiłaś, tak? Że uchodźcy po prostu niestety go teraz nie mają i poza znalezieniem im pracy i gdzieś tam pomocy takiej administracyjnej powinniśmy też być empatyczni, gdzieś tam ich wspierać emocjonalnie. A powiedz mi jeszcze na koniec jakby tematu Bravecare, bo my mamy tutaj jeszcze dwa <laughs> inne, które chciałabym szybciutko poruszyć. Jakbyś mogła mi powiedzieć, czy ty tak jak patrzysz na w ogóle uchodźców Ukraińców, czy ty widzisz jakieś różnice między nami jako Polakami a Ukraińcami? Bo tutaj mamy rozmowy i różne wątki się przewijają. Mieliśmy tutaj osoby pochodzenia ukraińskiego, które opowiadały, co myślą o Polakach. Bym chciała usłyszeć od Polki, która jest pracodawcą, tak? Czy widzisz różnicę, czy uważasz, że jesteśmy Słowianami i właściwie nic nas nie różni?
No, <laughs> żeby powiedzieć tak, że jesteśmy Słowianami i totalnie nic nas nie różni, to myślę, że nie, bo jednak każdy z nas ma tą swoją odrębność kulturową. To, co ja na przykład mogę zaobserwować, to na pewno jest to naród bardzo pracowity i bardzo zdeterminowany. Natomiast czy to samo mogłabym powiedzieć o Polakach? Myślę, <laughs> że też.
I teraz uwaga! <laughs>
<laughs> Myślę, że też, bo my jako Polacy wyjeżdżając na zachód do pracy, emigrując, tak, też jesteśmy bardziej zdeterminowani i też jesteśmy postrzegani jako osoby bardzo pracowite.
Też jesteśmy bardziej zdeterminowani niż w Polsce.
Więc jakby w tej kwestii no nie doszukiwałabym się żadnych wielkich różnic takich.
Różnic wielkich, czyli jest szansa na integrację, tak? Można tak podsumować tą część rozmowy. A jak byś mogła powiedzieć o swoim blogu? Bo wiemy, że masz bloga Piasek w butach. To jest blog kierowany do...
Do kobiet.
Dobrze, kobieta kobiecie. <laughs>
Tak, blog generalnie jest o edukacji finansowej, o dojrzałości finansowej i o budowaniu poczucia bezpieczeństwa finansowego.
Czyli tak naprawdę, gdyby uchodźczyni znała polski, to też jak najbardziej mogłaby ten blog czytać i wdrażać w życie twoje pomysły, tak?
Tak, tam bardzo dużo treści jest właśnie o nawykach finansowych, o tym, jak podchodzić w ogóle do pieniędzy. Nie w takiej stricte narzędziowej formie, powiedzmy takiej budżetowej, ale ja wychodzę z założenia, że to, co mamy w głowie, to mamy w portfelu.
A dasz jakiś jeden przykład, żeby tutaj nasi słuchacze <laughs> mogli szybko wdrożyć bez wchodzenia na stronę? <laughs>
No chociażby przekonania.
Mhm.
My zmagamy się z bardzo wieloma przekonaniami, które bardzo mocno nas blokują, jeżeli chodzi o budowanie swojej poduszki finansowej, o w ogóle budowaniu swojego bezpieczeństwa finansowego.
Mhm.
Na przykład takie, które pokutuje i chyba najczęściej o nim słyszę, że jak ktoś jest bogaty, to pewnie ukradł.
Oczywiście w Polsce to jest norma. <laughs> A to ciężka praca, tak? Bo my widzimy tą górę, jest góra lodowa, tak? 80% góry lodowej jest w morzu, tak? A 20 tylko na zewnątrz i wszyscy widzą tylko te 20.
Tak.
A ta ciężka praca to jest to, co pod wodą, tak? I tego już nikt nie dostrzega niestety.
Dokładnie tak, ale jeżeli mamy takie przekonanie i takim przekonaniem kierujemy się, że tak powiem, w naszym życiu, to nasz mózg działa w taki sposób, że my będziemy, nawet jak zarobimy dużo pieniędzy, to będziemy dążyć do równania w dół, czyli do takiego poziomu, w którym czujemy się bezpiecznie i absolutnie, żeby nikt nas nie postrzegał jako kogoś, kto kradnie.
Mhm. Tak. Tak. Złodziei. Mhm.
Tak.
Czyli sami się ograniczamy bez sensu. A powiedz mi jeszcze, bo tutaj sobie rozmawiałyśmy przed wejściem, to jest świetny temat, uważam, też warto go poruszyć. Z potrzeby serca zakładasz fundację. Możesz tutaj dwa słowa, jak się ta fundacja będzie nazywała, jaki jest cel, jaka misja, dlaczego chcesz to robić?
Tak. To prawda, nosiłam się z tym zamiarem chyba już co najmniej 2 lata. Gdzieś to we mnie kiełkowało. Też z bardzo dużej potrzeby serca, ale też z bardzo dużej potrzeby naszego społeczeństwa, bo fundacja będzie się nazywać Bezpieczni Finansowo. Jest skierowana głównie do młodzieży zagrożonej wykluczeniem społecznym w przedziale wiekowym 16-26. I tej edukacji finansowej u nas w kraju w zasadzie nie ma.
Brakuje, tak. Mhm.
W zasadzie ona nie istnieje, a jest niezwykle potrzebna właśnie, żeby nie popełniać błędów, które prowadzą do, nie wiem, zadłużenia,
Bankructwa, prawda?
do bankructwa, żeby wziąć życie w swoje ręce i budować to bezpieczeństwo finansowe, bo tak naprawdę misją jest szeroko pojęta właśnie edukacja od poczucia własnej wartości, pracy z przekonaniami, nawykami, poprzez podstawowe pojęcia ekonomiczne, takie jak inflacja,
Mhm. Podatki, bo to też młodzi niestety.
tak.
<laughs>
Też w grę wchodzą podatki, edukacja prawna, edukacja HR-owa, jeżeli chodzi o szukanie zatrudnienia, budowanie relacji i jak dbać o tą sieć kontaktów, ubezpieczenia, które też są podstawą takiego bezpieczeństwa finansowego. Więc to jest kilka filarów, na które będziemy kłaść nacisk i mam nadzieję szkolić naszą młodzież tak, żeby była świadoma i odpowiedzialna.
Czyli tak naprawdę jakbyśmy sobie mogły podsumować naszą rozmowę, wszystko kręci się wokół gdzieś tam komunikacji, integracji, nieważne czy jesteśmy Polakami czy Ukraińcami. Tak naprawdę jeżeli chcemy godnie żyć, powinniśmy mieć podstawową merytoryczną wiedzę, tak, <laughs> z zakresu szeroko pojętych finansów.
Tak, bo to nam daje świadomość i w ogóle tak, świadomość daje nam bezpieczeństwo, bo tak jak słyszymy bardzo często pojęcia w telewizji, które inflacja, kryzys gospodarczy, one budzą bardzo duży lęk.
I bezpieczeństwo. Tak.
A wszystko się z czegoś bierze i rozumienie tych mechanizmów też powoduje, że jesteśmy w stanie sobie ten lęk obniżyć.
I zarządzić tym, prawda?
Dokładnie tak.
Dziękuję bardzo. Moim Państwa gościem była Marta Kobińska, człowiek z wielkim sercem, pracodawca bez granic. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Pracodawca bez granic. Poznajmy się lepiej. Pracodawca bez granic.
Zaprasza Anna Rogińska.